Elżbieta Krystek Jones. Pracowite omułki. Pod morską falą są różne skały. Na nich omułki się pouczepiały. Do ciężkiej pracy gotowe były. Kochają morze, więc je czyściły. Codziennie wodę w nim filtrowały i dla zwierzątek ją natleniały. Chcą też, by dzieci je odwiedziły i w lśniącym, czystym morzu bawiły. Opowiadał Bogdan Dmowski.